Cześć, witam Was serdecznie, Wojciech Domań z tej strony Analizer, kłaniam się nisko. Słuchajcie, kontynuujemy jakby obserwację Bitcoina, w związku z tym pojawia się kolejne nagranie. No i powiem Wam mniej więcej, jak ja to widzę, jakie jest moje zdanie na temat aktualnej sytuacji. Natomiast bardzo, ale to bardzo mnie cieszy, że od ostatniego nagrania dostaliśmy bardzo ładne odreagowanie, czyli jest szansa na to, że tych dziewiętnastu tysięcy nie zobaczymy. Przyjrzymy się również Lunie i innym takim może niewiodącym projektom, natomiast tym, które ja obserwuję, i zobaczymy, czy mają również szansę na to, aby odreagować. Natomiast dzisiaj Luna pokazała, że warto było czekać i na spokojnie, nawet jeżeli gdzieś ktoś miał zakupy dosyć wysoko i dokonał jeszcze dokupu niżej, to można było śmiało już w tym momencie wyjść na zero, a nawet, nawet kto wie, może i zarobić. Ok, nie przedłużając, zapraszam Was gorąco do kolejnego nagrania. No dobrze, więc zaczynajmy. Wykres od ostatniego nagrania troszeczkę się zmienił, to znaczy poprawiłem mniej więcej tutaj poziomy, ponieważ nie zwróciłem uwagi, że, uwagi, że na interwale jednodniowym troszeczkę mam tutaj zakłamania, więc troszkę ta strefa podażowa tutaj uległa zmianie, overbalance również uległ zmianie. No i jak widać, to jest właśnie przykład tego, kiedy interwał jednodniowy czasami nie pokazuje wszystkiego albo ukrywa wręcz te maksymalne zasięgi, ponieważ według interwału jednodniowego tutaj mieliśmy maksymalny zasięg, natomiast w rzeczywistości już na interwale jedno, ośmiogodzinowym widać, że ta świeca tutaj to był maksymalny powrót ceny do góry. I teraz tak, ostatnio jak żeśmy sobie badali Bitcoina, no to byliśmy gdzieś tutaj na wybiciu tej tendencji. No, tu widzę jeszcze jakieś linie nieusunięte, już nieaktualne. Byliśmy gdzieś na wybiciu tej tendencji. No i cena ruszyła do góry. No z oczywistych przyczyn, tak, to pojawiły się dosyć pozytywne informacje z różnych stron. No i nie dziwne, że jednak ten sentyment się troszeczkę zmienił. Widać ewidentnie, że pojawili się kupujący. I choć ostatnimi czasy można było gdzieś dojrzeć w internecie, różne osoby prezentowały na przykład takie informacje jak to, że ktoś sprzedał tysiąc pięćset bitcoinów, tak, były wpływy dosyć dużych ilości bitcoinów na giełdy.
Ale również były i wpływy <laughs> też i Tethera, więc troszeczkę próbowano nam namieszać w głowie. Ja natomiast osobiście nie do końca wierzę w tą sprzedaż, to znaczy nie wierzę, że ten Bitcoin będzie teraz zawracał. Może nie, nie znaczy chodzi mi o to, że nie, nie zrobi do nowego dołka, tak? To, że ktoś tam sprzedał te tysiąc pięćset bitcoinów, to ja myślę, że to jest delikatna troszkę podpucha, że jednak będziemy dążyć do tego, aby zrobić to takie porządne odreagowanie, takie no jak przystało na, na, na rynek Bitcoina i na to, jak on się zachowuje. Więc liczę na to, że mimo wszystko będziemy szli do góry. Dodatkowo jeśli chodzi o też G B T C, czyli o, o kwestię Grayscale, też już tutaj się wszystko powolutku wyrównuje, więc nie spowodowało to jakichś większych spadków, a wręcz bym powiedział, że wykorzystano to tylko po to, aby jeszcze ten jeden dołek zrobić. No ale tak jak mówię, to jest moje spojrzenie, tak, tak bym to interpretował. Słuchajcie, teraz tak. Wcześniej powiadałem, że jeżeli dotkniemy tej czerwonej linii, czyli dwadzieścia cztery, tam okolice siedemset pięćdziesiąt w przypadku giełdy Coinbase, to możemy ten jakby pogłębić te spadki nawet do dziewiętnastu tysięcy albo i nawet niżej. No bo tak jest. Jest to między innymi poziom ten tutaj, właśnie ten magiczny poziom, to jest poziom sześćdziesiąt jeden i osiem mierzenia globalnego, jeśli chodzi o właśnie mierzenie FIBO. I dlaczego uważam, że tutaj mogłoby to pogłębić, natomiast jakie są możliwe scenariusze? W tej chwili, może zwiększę interwał na jednodniowy chwilowo, będzie więcej widać. W tej chwili patrząc na ten popyt, ja uważam, że my akurat ten knot powinniśmy wypchnąć do góry korpusem, natomiast jeśli tak się nie stanie, no to stawiam na to, że pojawi się jakaś po prostu korekta. Nie wiem, w okolice trzydziestu pięciu, może trzydziestu trzech tysięcy, ponieważ no popyt jest, bardzo fajnie to wygląda. No i wypadałoby jednak te obszary tutaj odwiedzić. I teraz co się stanie na przykład, jeżeli tą linię przerywaną dotkniemy, tak, czyli ten najwyższy wierzchołek. No moim zdaniem będzie to przewaga na to, aby wykonać jednak to odreagowanie pełne, czyli taki trójfalowy przynajmniej ruch do góry. On może być taki, a może być nawet i taki, czyli z nowym szczytem, ponieważ w zależności od tego, jaka korekta miałaby się wykonać, no to jest to, są opcje dwie. Natomiast na ten moment nie napalałbym się jeszcze na tą opcję, a skupił się bardziej na tej. Oczywiście jest jeszcze opcja taka, że dostaniemy jeden swing do góry. Hmm, czy, on, czy ona byłaby lepsza? Nie wiem. Nie wiem, czy byłaby lepsza, natomiast ja jestem szczęśliwy przede wszystkim, że odbiliśmy z tego poziomu, tak? Ponieważ dla mnie to jest płytkie A, z którego mamy zupełnie inne scenariusze już yy, takie na wypadek, gdyby ten Bitcoin wybił nowy dołek. A uważam, że wybije, tak? Czyli że poziom ten tutaj dwadzieścia pięć tysięcy powinniśmy mimo, mimo wszystko dostać. Nie wiem, czy dzisiaj, czy za miesiąc, czy za dwa. Natomiast uważam, że powinniśmy dostać, tylko kluczowe jest właśnie to, kiedy go dostaniemy. Czy dostalibyśmy go teraz, zanim dostaliśmy odreagowanie, czy dostaniemy go w najbliższym czasie. Z racji właśnie tej pięciofalowości w dół, no ten poziom sześćdziesiąt jeden i osiem nie jest za bardzo pożądany, <clears throat> z tego względu, że tak. Po pierwsze, tak jak powiedziałem, możliwość spadku tutaj, natomiast na wypadek, gdybyśmy dotknęli, może ten magnes wyłączę, dotknęli tego poziomu przed tą reakcją, to również możemy dostać reakcję. Tylko ja Wam powiem zaraz, jak się kończą takie reakcje po takim swingu jedno, jedno, może nie jednofalowym, bo pięciofalowym, natomiast takim no jednym swingu. Nie jest to pełna korekta. Spójrzmy na F E T H. Feta, przepraszam, F E T U S D T. Tu również była prośba o to, abym to zerknął na to, jak się ma ten rynek. No i właśnie, co do tego Feta, no nie jestem w stanie tutaj za dużo powiedzieć. Na razie nawet nie wybiliśmy tego, tego szczytu tutaj. Strefa podaży jest dosyć wysoko, więc w każdej chwili poza tym A możemy dostać nowy dołek. Natomiast ja, jeśli miałbym być takim już optymistą, no to zakładałbym raczej taki ruch i do góry, tak? Czyli powtórzenie tej korekty. Na zasięgu mniej więcej te, te, tej korekty spróbowałbym tutaj wejść i być może byśmy dostali tutaj właśnie to jeden do jeden z tą korektą. Jest na to szansa. Nie mówię, że nie. Natomiast chciałem Wam pokazać, co się dzieje właśnie w momencie, gdy dotykamy poziomu sześćdziesiąt jeden i osiem z mierzenia globalnego. Tak, czyli jeżeli byśmy przyłożyli teraz tu miarkę FIBO, to tutaj było dokładnie sześćdziesiąt jeden i osiem przy takim jednym swingu. No dokładnie to, co powiedziałem, czyli możemy dostać odreagowanie i na Bitcoinie również możemy dostać takie odreagowanie, odreagowanie, ale zazwyczaj kończy się ono tak. Dostajemy nowy dołek i w tym wypadku byśmy mieli na bitku okolice dziewiętnastu tysięcy to minimum, tak? Czyli te dziewiętnaście chyba bodajże dziewiętnaście osiemset to, to, to jest niemalże pewniak. Dlatego nie chciałem tego sześćdziesiąt jeden i osiem w takiej formie, ponieważ taka forma jest po prostu brzydka, nieakceptowalna przeze mnie, nie jest to w żaden sposób zakończenie korekty. A ja bardzo na to zwracam uwagę. Wróćmy na chwilkę do Bitcoina. Panie Bitcoinie, gdzie jesteś? Dobra, jesteś. Ok, wracamy. No i dobra. Dostaliśmy tu odreagowanie fantastycznie, nie zaliczyliśmy tego poziomu, ja się bardzo cieszę. Tak więc scenariusz już znamy, tak? Czyli albo dotykamy tu i jedziemy tu, albo dotykamy tu i robimy tak. Więc myślę, że ten obecny scenariusz jest znacznie, znacznie lepszy. Natomiast, tak jak mówię, no, chciałbym zobaczyć tutaj poziom trzydziestu pięciu do trzydziestu trzech tysięcy i jakąś ładną falę, żeby nam się tu jakaś dwójeczka narysowała, żeby pociągnąć to i pójść z rynkiem do góry. Uważam, że te poziomy czterdzieści pięć czterdzieści siedem tysięcy są do zrobienia. Przede wszystkim dlaczego? Wejdźmy sobie na interwał miesięczny, on nam wszystko powie.
Jesteśmy na interwale jednomiesięcznym i możemy zauważyć, że mamy bardzo ładną formację świecową, zasłonę ciemnej chmury. No i widzimy tutaj, że ten knot, czyli ta świeca doji w środku, doszła aż do tego miejsca, czyli czterdziestu siedmiu tysięcy. Ja uważam, że mimo wszystko my ten poziom przetestujemy, bo to jest zwykły test formacji świecowej, który no, powinien się odbyć. Moim zdaniem na bank się ode-, od-, odbędzie, tak? Czyli taki minimalny poziom ten tutaj powinien zostać zrobiony, po którym możemy ewentualnie dostać właśnie ten poziom dwadzieścia pięć tysięcy, ale wcale nie musimy. Natomiast ten minimalny powinien być zrobiony. Ciut wyżej byśmy mieli pięćdziesiąt procent spadku, więc podejrzewam, że te okolice właśnie czterdziestu dziewięciu nawet tysięcy byłyby do osiągnięcia, tylko ja bym nie do końca chciał właśnie, żeby to było na jednym swingu, tylko na takim trzyfalowym ruchu do góry byłoby to zdrowsze, a w zasadzie nawet lepsze dla grubych ryb, ponieważ dałyby taką niepewność, bo rynek mógłby widzieć, że budujemy korektę wyższego rzędu, więc wszyscy byliby zdezorientowani, tak? Czy my idziemy do góry, czy może jednak budujemy drugą falę na spadki. Więc z punktu widzenia grubych ryb, no powinniśmy teraz tą korektę zrobić i jeszcze jeden podjazd do góry, ale, ale zobaczymy. Natomiast no, nie ma co ukrywać, że jeżeli tak się cena Bitcoina zamknie na koniec miesiąca, a wychodzi na to, że tak będzie, jeżeli w ciągu no, kilku dni nie zjadą w dół, no to będziemy mieli pierwszą zieloną świecę. To też jest ważne, ciekawa informacja. Natomiast tak jak mówię, ta formacja na miesięcznym jest bardzo istotna. I moim zdaniem właśnie do tego miejsca dążymy. Co jeszcze? Ten wierzchołek wybijamy, dla mnie właśnie będzie potwierdzeniem tego, że będziemy chcieli wykonać ruch do góry. Chciałbym dostać overbalance całego tego spadku, byłoby wyśmienicie, natomiast yy, czy to coś zmienia? Nie. Dopiero by okolice tutaj chyba pięćdziesięciu czterech tysięcy coś zmieniały większego. Podejrzewam, że będzie ciężko i, i że tu będzie, tu będzie raczej strefa spadkowa. Gdzieś w tym miejscu raczej będą te shorty. Jeżeli faktycznie uda nam się na trzyfalowym ruchu podjechać tutaj do góry, no to podejrzewam, że pojawią się jakieś klastry geometryczne i tu będzie właśnie taka sytuacja dwojaka. Z jednej strony będziemy mieli idealną falę na spadki, więc rynek będzie to widział prospadkowo. Natomiast z drugiej strony, mając na uwadze, że to by była nasza trzecia fala, no to faktycznie rynek będzie chciał tutaj dążyć w dół, żeby zbudować falę na wzrosty. Czyli tutaj taką dwójeczkę na wzrosty i powrót już całkowity Bitcoina do wzrostów. Na razie jest super scenariusz pod to, że tak będzie. Tak? Opcja alternatywa, alternatywna byłaby taka, że dostaniemy jakiś taki ruch do góry, wybijemy nowy szczyt, a następnie dostaniemy i tak te dwadzieścia pięć ka. Na, na to bym do końca nie liczył, nie sądzę, aby tak zrobili w balona, ale, ale jest taka możliwość. Na ten moment bliższy jest ten scenariusz w te rejony. Tak więc jeśli chodzi o ostatnie nagranie, no na, na pewno zdezaktualizowało się, może nie w stu procentach, ale w pięćdziesięciu procentach poziom dziewiętnastu tysięcy.
Powiem Wam szczerze, ponieważ on nadal jest możliwy, ale tylko do momentu, jeżeli tego wierzchołka nie wybijemy. Czyli dla mnie ten poziom czterdzieści dwa dziewięćset to jest bardzo istotny poziom. Tak, chodzi o to, aby, aby chociaż nadruszyć ten, ten szczyt. Zejdźmy może na interwał czterogodzinowy. Tu będzie to dobrze widać, czyli mieliśmy właśnie tą korektę. To było właśnie nasze głębokie A. I myślę, że jeżeli wyjdziemy poza to choćby delikatnie i cena by miała drastycznie zawrócić, to jest to i tak dla nas bardzo dobry sygnał. Bardzo dobry sygnał, który powinien sprawić, że te okolice tych czterdziestu siedmiu do czterdziestu dziewięciu tysięcy powinniśmy zobaczyć. I to jest tak do, dokładnie z punktu widzenia samej analizy technicznej, ponieważ wszystko jeszcze po drodze, co się wydarzy, ma znaczenie, natomiast bardzo zmalała właśnie szansa na te dziewiętnaście tysięcy. I myślę, że to też dla mnie, jak i dla Was jest istotna informacja. Natomiast co jeszcze mnie przekonuje ku temu, że, że faktycznie to odreagowanie zrobimy takie pełne, tak? Czyli zaliczymy tą świecę doji z miesięcznego, przetestujemy to. No i tutaj bardzo wiele wskazuje na to, że i tak oni będą ją chcieli spychać. Tak, po pierwsze właśnie, żeby nadać jakby rynkowi możliwość stworzenia się fali trzeciej na spadki. To jest pierwsza rzecz, a druga, że i tak patrzący w górę będą tutaj widzieć po prostu nasze B, które da nam później zakończenie korekty i powrót do wzrostu, więc tutaj będzie naprawdę bardzo, bardzo gorąco i wydaje mi się, że ta strefa będzie mocno spychała cenę w dół. No i tak, jeśli chodzi właśnie o te inne elementy, które mi mówią za tym, że powinniśmy ten ruch jeszcze do góry wykonać, to jest na przykład choćby Luna. Jeśli wejdziemy sobie na Lunę, ja tutaj mam Lunę w tym miejscu, to zwróćcie uwagę, że Luna bardzo ładnie odreagowała. Bardzo ładnie. Ja w zasadzie już nawet nie przejmuję się tym całym spadkiem Bitcoina, ponieważ Luna już powróciła do takiego momentu, że po odkupowaniu, po podkupowaniu w zasadzie tutaj Luny, te zakupy gdzieś tych stref nie są już dla mnie straszne. No jednak chciałbym bardzo zobaczyć jedną z tych dwóch stref. To jest minimum test formacji, czyli to samo co na Bitcoinie. Miesięczny, czy to był tygodniowy? To też chyba miesięczny wykres. Tak, na miesięcznym wykresie podobna sytuacja. Mamy formację objęcia zasłony ciemnej chmury, mamy świecę doji, czyli ja bym chciał widzieć cenę mniej więcej w tym miejscu. Przetestowanie przynajmniej tej formacji na tym poziomie. Natomiast tutaj mamy pięćdziesiąt procent i to jest oczywiście pięćdziesiąt procent spadku całego, który moim zdaniem powinien zadziałać, czyli nie ten test formacji, a dopiero pięćdziesiąt procent. Tam również klaster geometryczny wychodzi. Z tego też względu jest bardzo prawdopodobne, że Luna zakończy, jeśli wszystko dobrze pójdzie, Bitcoin nic nie napsuje, to Luna powinna zakończyć to odreagowanie gdzieś w tym miejscu.
A potem mnie już nic nie interesuje. Powiem tak szczerze, nawet jeżeli by się zdarzyło, że odjadą do góry, beze mnie, ja płakać nie będę, natomiast tak powiedzmy w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procent jest i tak szansa, że oni w końcu tutaj zejdą w te okolice. Wtedy się zastanowię nad tym, czy nie odkupić z powrotem po niższej cenie. Natomiast tutaj ja już będę bardzo zadowolony. Tak, czyli mniej więcej między jedenaście i sześć a trzynaście to będzie w porządku. Jeszcze tutaj sobie zerknijmy, czy to jest dobrze pomierzone. Tak, okolice tutaj pięćdziesiąt procent. No i wypadałoby, zwróćcie uwagę przy mierzeniu tego w dół, te okolice trzydzieści osiem i dwa czterysta czternaście zaliczyć, nawet jeżeli ktoś patrzy w dół na dalsze spadki, no to ten, ten poziom jest wręcz wymagany. No nie widzę tego, że no to, że oni tu już nie dotkną, to nawet w to nie wierzę. Bo to mało prawdopodobne. Tutaj przynajmniej muszą dojechać, żeby zjechać w dół. To jest taki magiczny poziom, aczkolwiek tak samo magiczny ten jest, jak i również ten. Czyli jeżeli dojadą tu, to równie dobrze mogą dojechać tu. Scenariusz się nie zmieni w żaden sposób, tak? Czyli będę postrzegał Lunę w tym kierunku. Przynajmniej przez jakiś czas. Co jeszcze na przykład A D A. Na A D zie no niestety nic tutaj ciekawego nie widzę, natomiast sama A D A w sobie jest tak mocnym projektem, że, że ja tutaj nie widzę żadnego strachu, jeśli chodzi o, to, o przyszłość A D Y. Mm, także nadal zakładam te poziomy dwa, dwa i pół, co tutaj były, tak? dwa i pół to bodajże chyba trzy i pół dolara było jeszcze przy starej analizie, teraz tego nie widzę dokładnie. Być może na innym mam wykresie. Natomiast tak, Cake'a, Cake'a bardzo obserwuję również, cały spadek też tutaj widzimy. No i ja Cake'a widzę na poziomie dwudziestu sześciu dolarów. Tak, czyli gdzieś tutaj chciałbym go zobaczyć, jeśli chodzi o jego odreagowanie, bez względu na to, gdzie on będzie podążał. Myślę, że ma duże szanse, na razie jeszcze tak się wlecze, nie, nie idzie tak dokładnie tak szybko jak Luna, ale spokojnie przyjdzie na to czas, to wszystko jest etapami, nie ma tak, że wszystko naraz uderza. Natomiast Bitcoin jakby do tego prowokuje, tak? Jeżeli Bitcoin zrobi te czterdzieści dwa dziewięćset, to myślę, że część tych projektów ruszy jednak do góry z tym, z tym odreagowaniem. Ja mówię cały czas odreagowaniem, ponieważ ja jeszcze się nie nastawiam na pro, prowzrosty. Ja wolę wyjść sobie w tych miejscach, bo one mnie będą bardzo satysfakcjonowały i po prostu wyjść sobie i obserwować, czy będziemy szli i kontynuować. Ja i tak dostanę jeszcze miejsce takie, aby dołączyć do rynku. Po prostu chcę zadbać o swój kapitał, nie chcę go drugi raz spotkać z taką sytuacją tutaj z Bitcoinem, gdzie nic praktycznie nie przewidziało tych spadków, no ale patrząc teraz na suchy wykres, to okazuje się, że było to do przewidzenia, no ale Polak mądry po fakcie. No i co jeszcze tutaj K S M? Bardzo mnie dziwi zachowanie K S M-a, ponieważ no, bardzo dużo się dzieje na tym projekcie i wręcz jestem zdziwiony, że jeszcze nie odrobiło poziomu przynajmniej trzystu dolarów. To jest poziom trzysta dolarów. Sprawdźmy sobie cały spadek.
No ten poziom na K S M do zrobienia jest no tak nawet trzysta osiemdziesiąt sześć dolarów. No to tutaj już jest tak y, życzeniowo, będzie ciężko. Natomiast poziom trzysta trzydzieści, ten poziom trzysta osiemdziesiąt dwa, myślę, że spokojnie. Spokojnie, jeżeli Bitcoin pozwoli, to spokojnie, bardzo też y, fajny, solidny projekt. Y, no i czekam. Czekam, aż oni ten poziom mi tu kurczę zrobią. I myślę, że przyjdzie na to czas. Martwi mnie tylko to, że dostaliśmy nowy dołek teraz. Nowy dołek, nowy dołek, nowy dołek, to wszystko się zrobi. Natomiast myślę, że już teraz powinniśmy powolutku zmierzać ku górze z interwału chociaż jednodniowego. Nie widzę tutaj jeszcze miejsca na R S I, żeby to było jakieś takie, powiem szczerze, zachęcające. No tutaj na, w ogóle na tygodniowym wykresie jest słabo. Też nie, czterdziestka utrzymana, dobra, nie jest źle. Dobra, zerknijmy jeszcze na miesięczny. No, pff, tu nie ma formacji. Tu jest po prostu spadek. Tu jest po prostu spadek. Tak więc nic tu nie wyczytam. To są poziomy, które chciałbym zobaczyć. Mam nadzieję, że tak się stanie. Być może już z tego miejsca, no mamy jakąś formację objęcia hossy, więc nie jest źle. Ok. Jeszcze miałem zerknąć na minę protokół. Nie, mina U S D, tak. Natomiast ja, te, ja tego projektu kompletnie nie znam, przyznaję się szczerze. I nie mogę się wypowiedzieć na, wypowiedzieć na temat samych fundamentów, na jakim to jest etapie. Natomiast to, co mogę powiedzieć z tego, co widzę, no to mamy cały czas trend spadkowy. To jest ewidentnie trend spadkowy. Nawet, nawet nie zrobiliśmy overbalansu jeszcze tej najmniejszej fali, korekty. Tu jest daleko, no tutaj do overbalansu jest dwa i trzy dolara. Myślę, że będzie dążyć do tego miejsca, natomiast ja po takim ruchu, który tutaj widzę, ja bym się jeszcze jednak spodziewał chwilowego zejścia w te rejony, być może nawet w te rejony, a dopiero próba podejścia do jeden do jeden. I myślę, że to jeden do jeden jest dosyć bardzo prawdopodobne, bo patrząc tutaj, on jest jeszcze przed tym szczytem, więc myślę, że oni będą dążyć do tego miejsca. Natomiast no jest to dosyć ryzykowne, tak? Jeżeli ktoś kupił w okolicach dola-, dolara, no to jest to fajne miejsce, ja tutaj bym się nie martwił. Najwyżej sprzedamy z zerowym zyskiem. Natomiast jest szansa na to, że faktycznie to poleci przynajmniej na te dwa, prawie dwa dolary. No tutaj trzeba by było jeszcze coś pomierzyć. Natomiast no nie, ewidentnie trend spadkowy. Ja musiałbym dostać, <clears throat> musiałbym dostać, tak szczerze mówiąc, żeby myśleć w ogóle o dalszych wzrostach, no to ten poziom jednak jeden cztery jeden dwa trzy dolara. Jeżeli byśmy go tylko dotknęli, dla mnie nawet byłoby dobrze, gdybyśmy go dotknęli, a następnie nawet pompnęli tutaj w dół. Rewelacja dla mnie. Tak, jest przewaga dosyć mocna. Mamy tutaj wierzchołek wybity, więc byłoby zacnie. I tu już bym myślał o tym, aby szukać pozycji na zajęć, wejścia w pozycję. Natomiast na ten moment, no mówię, dołek ktoś kupił, rewelacja. Teraz ja już bym tutaj na razie nic nie próbował, tylko po prostu czekał. Szanse są. Dobrze, zerknijmy jeszcze na chwilkę na mm, naszego funta do jena, którego analizę robiliśmy kilka dni temu. No i teraz to jest też istotne, ponieważ no wiadomo, zrobiona była analiza na TradingView i to jest fajnie wyznaczyć sobie miejsce wejścia, wejścia, stop loss i tak dalej, aby weszło. Natomiast dużo jest jednak istotna, znaczy bardzo istotna sprawa jest to, aby obserwować to, no tak, więc ja na bieżąco mogę sobie obserwować i podejmować decyzję, czy wejść w tym miejscu, którym uznałem, że będzie dobre, czy też nie, w zależności od tego, jak sytuacja się rozwija. No i szczerze mówiąc, no tutaj przy wejściu jeszcze pierwszym ja zrezygnowałem. Zrezygnowałem gdzieś po tej świecy, ponieważ uznałem, że pojawił się bardzo duży popyt, jest również wolumen skumulowany, więc dopiero jakby mniejszą pozycję otworzyłem w tym miejscu. No tutaj mamy do stop lossa jakiś trochę kawałek. Cena moim zdaniem tutaj powinna do sześćdziesiąt jeden i osiem z całego spadku, czyli do tej czerwonej linii dojść i to ona powinna zareagować ostatecznie. Jeżeli ona nie zareaguje i mamy na przykład tutaj ten wierzchołek, to powinno utrzymać tą cenę i powinniśmy dostać spadek w dół, dlatego że tutaj tą wybiliśmy tą tendencję, ale podejrzewam, że za chwilę znowu ciapniemy w dół i będziemy musieli tą tendencję przesunąć, tak jak było w tym przypadku, czyli już Wam pokazuję. W tym przypadku było tak. Wybiliśmy, <clears throat> zanegowaliśmy, znowu wybiliśmy i musimy no niestety to <clears throat> przepraszam. Niestety musimy to przestawić i coś czuję, że przestawiać będziemy jeszcze kilka razy. Jest popyt, no nie ma co ukrywać. Jen traci, będzie tracił, więc funt się automatycznie umacnia, natomiast ja uważam, że to jest niedokończony interes i mimo wszystko, jeżeli funt ma się umacniać, a jen, tak jak mówię, tracić, no to jednak powinniśmy to jeden do jeden zrobić. No i ten spadek powinien być zaliczony aż w tą strefę. Więc będę tego oczekiwał, natomiast jeszcze jest druga opcja taka, że gdyby nam wywaliło stop lossa, bo tak też może niestety być, będzie nam smutno, będzie smuteczek, Ale to nic złego, pod warunkiem, że no nie wchodziliśmy full depo. No to jeżeli ta strefa tutaj sto pięćdziesiąt trzy, sto pięćdziesiąt osiem nie zadziała i ten wierzchołek nie zadziała, no i jeszcze ostatecznie mamy ten stop loss i on jest, ten stop loss jest bardzo blisko tej linii sto pięćdziesiąt cztery sześćset siedemdziesiąt dwa. Natomiast dla mnie ta, ta linia jest mega kluczowa. Bardzo to jest takie ostateczne miejsce, w którym ja uznałbym, że chcę zająć pozycję short. I jeżeli pod tą ceną sto pięćdziesiąt cztery sześćset siedemdziesiąt pięć cena na interwale jednodniowym, to jest sytuacja, w której faktycznie byśmy doszli aż do, do, tak wysoko. Jeżeli mi się tutaj żaden korpus nie zamknie na, w interwale jednodniowym, to ja walę shorty i to dokładnie na ten, tutaj na T P dwa. I to od razu, tak? To jest takie ostateczne miejsce i wtedy ja jeszcze analizę tą przygotuję, jeżeli do takiej sytuacji dojdzie, bo na razie tej sytuacji nie ma, więc nie ma sensu. Natomiast wtedy jakby to będzie nasz stop loss, czyli ten wierzchołek, w zasadzie no, parę pipsów nad tym wierzchołkiem, tak? Więc to będzie dosyć fajna, ciasna pozycja, jeżeli dojdzie do tego. Jeżeli dojdzie, to jest duże prawdopodobieństwo, że tą stratę tutaj, jeżeli wygenerujemy, no to odzyskamy z bardzo ładną nawiązką. No, dlatego też uczulam na taki możliwy scenariusz. Ja nie mówię, że on się musi wydarzyć, natomiast ewidentnie widzimy, że tutaj na przykład na interwale jednodniowym mamy bardzo ładną formację gwiazdy porannej. No nie ma co ukrywać, jest ona również na, na niskim R S I. Tak? Natomiast ta, ta forma, formacja tutaj objęcia hossy, objęcia hossy pojawiały się raz, dwa, trzy i dopiero ta formacja jakby dała właściwy wzrost, więc tutaj się obawiam, że może, może nam ta druga fala na spadki nie zadziałać, a dopiero jakieś głębokie A tutaj nam zadziała i gdzieś nam się tu utworzy i dopiero cena, jeżeli zareaguje tu, to powinna zrobić taki ruch, że dopiero od tego miejsca powinna nam dać faktycznie te spadki, czyli od sto pięćdziesiąt trzy. Jeżeli nie zadziała. Także uczulam, żeby, tak, żeby nie było, więc tak jak mówię, no trzeba to obserwować i na bieżąco podejmować decyzje. Tak jest najlepiej, tak się, tak jest najmniejsze ryzyko straty. Czy coś ciekawego jeszcze na rynku? Zerknijmy na sekundkę jeszcze na Ethereum, ponieważ nie patrzyłem, no Ethereum tutaj sobie radzi troszkę mniej, troszkę słabiej. Spójrzmy na to. Troszkę tutaj widzę bałagan mam na wykresie. Natomiast Ethereum tutaj już ewidentnie sobie przebiło się przez ten szczyt. To jest dobra informacja. Nie mamy nowego dołka. Mamy podobną sytuację świecową co na Bitcoinie. Hmm. Poziomy na Ethereum tutaj są wskazane, czyli dwa i pół tysiąca, dwa tysiące sześćset ewentualnie. Natomiast chodzi, jeśli chodzi o naszą pięćdziesiątkę, No tu będzie ciężko, natomiast yy, trzy tysiące dolarów, tak? Taka, taki poziom. Tak, zdecydowanie tutaj tym bardziej, że mamy też ten wierzchołek trzy tysiące dolarów, to będzie taki <clears throat> bardzo duży opór. Myślę, że do zrobienia ewentualnie jakaś korekta w dół. Zobaczymy, jak to zrobi Bitcoin. Natomiast czy ja bym teraz na Ethereum szukał pozycji na dołączenie już do wzrostów, ponieważ ja już z tych wzrostów wziąłem co chciałem, ale ja jeszcze tutaj nic nie widzę. No jeżeli Bitcoin faktycznie by teraz wykonał ruch na trzydzieści pięć tysięcy, to istnieje duża szansa, że dostalibyśmy taki ruch. I gdzieś z tej strefy, to jest strefa dwóch tysięcy dolarów, moglibyśmy dostać strzał kolejny do góry i kontynuację, ponieważ no Ethereum tak samo jak i Bitcoin potrzebuje tego odreagowania. Potrzebuje tego odreagowania, chociaż tak, jeżeli nie zrobiliśmy tutaj pięćdziesiątki, nie zrobiliśmy, no potrzebuje, no nie ma co. Pięćdziesiąteczka by się przydała. Także te, ta strefa jak najbardziej pożądana. Ok. Jeśli chodzi o taką, takie moje spojrzenie z dzisiejszego dnia, ponieważ nie chcę Wam tutaj też zawracać długo głowy, no to, no to tak jak mówię, no ja się bardzo cieszę, że to odreagowanie jest i liczę na to, że faktycznie albo na tym jednym swingu, albo na tym dostaniemy ten poziom czterdzieści siedem do czterdziestu dziewięciu tysięcy. No i potem zobaczymy. No ja tam będę pewnie podejmował decyzję o jakichś próbach wyjścia na czas, aż się cena określi. Ok, z mojej strony to tyle. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie i do usłyszenia.